Gramy. Gramy. Tutaj napiszę im buźkę, nie po francusku, nie będę do nich pisał. Buźkę. Doppelszach. Doppelszach, podwójny szach. Pięknie, mam ładną kartę. Nagrywałem, otworzył pika. Dwa piki, tyle mam. Dwa piki. Ciekawe, czy podniesie do czterech. Trzy kiery. Oj, oj, oj. Trzy kiery, ja kontruję. Cztery piki, powiedział, no nie ma kierów. No pas, zaraz zobaczymy. Andrew, USA. O, no miał na cztery piki. Dziugno, Awer. Cwena, Fenna. Fenna to może być pani. Dobry, wis, kierowej nie odda, treflowej nie odda, 11 lew. I od razu impas pik. 2, 4, 6, 10. Można impasować, lepiej impasować. No nie, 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 nie. No nie, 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 nie. Mógł nie oddać tej lewy. Od razu trzeba było impasować. Aj, aj, aj. Jeszcze była szansa wyrzucić karo na trefla, wziąć 12 lew po tym wiście. No nie umie grać. Nie umie impasować. A powinien? Andrew. Zaawansowany. 1000 loginsów. No ale gra półtora roku niecałe. No to co? No trzeba mu wybaczyć. Po co tego kiera? No walet pik, tak. No i trefle mu się nie podzielą. Chociaż ten wyrzucił trefla. To mógł wziąć, przy tej grze mógł wziąć, no nie podzieliły mu się trefle. Ten od 5 się odrzucił. <clears throat> 10 lew. No cóż. Jedną lewę posiał. Gdyby zaimpasował pika waletem, by się okazało, że trzeba powtórzyć impas. Przejść asem trefl i powtórzyć impas. -1 będzie. Każdy lekko zaawansowany impasuje. To teraz weźmie dwie lewy. Nie będę go chwalił. Wyglądałoby złośliwie. Wygraliśmy punkt? Albo ktoś dał grać 5 kierów i kiepsko skiepścił się.
W zasadzie mogę otworzyć lepszy, młodszy, jedno karo. Ile oni w kiery? A. Po wiście pikowym z mojej ręki można było położyć bez wielu. Nie, też nie, bo przecież przebijał kierami od krótszej ręki. No dawaj dopel szach. A to szwy, jak świnka. No nie, nie może być podwójna świnka. Nie wiem, co to znaczy dwa bezatu, powiem trzy kiery. Czym on gra w ogóle? Co to za odzywka dwa bezatu? Trzy bezatu. No dobra. Nie powiem cztery kiery. Dużo mam. Wis pika będzie dobry dla niego. O, wis pika go położył. Lepiej było grać dwa bezatu z tym śmieciem powiedział. A mógłby inteligentnie powiedzieć pik. O, wygrał. No nie wygrał, musi zaimpasować trefle. No nie! No musi zaimpasować kiery. Musi wziąć trzy kierowe inteligencie. Jak wrócisz do ręki treflami? No i mały kier. Oranego. No wypadł kier. Mały kier, on będzie ściągał kara. No tak. Już nie ma powrotu do ręki. Już przegrał. Wyrzucę go. To nie ma co z nim grać. Chyba że mu nie dam grać. Trefla jeszcze wyrzucił. No impas kiera! Walet. Pech. No i już nie bierze lew. No tam. Ta. Trefla. Ta.
No i co wyrzucić, robaczku? Oho, i kiera, ta. I w kiera jeszcze odda dwie. Jeszcze odda dwie. Wycyskali go. Dwa bezatu z tą ręką. Łaska powiedzieć jedno bezatu albo dwa karo. No spasuje. Ojejku, nie wyrzucam go. Nie będę, co to jest? Napływ. Odher. No trzy bezatu było nie do wygrania. Wiskiera mam. Trzeba ich kontrować na wszystko. Jeszcze mogą ugrać, jak to będzie inteligent grał. Powinien mieć 5 kierów, więc Junior ma 2 kiery. Wezmę dwie pikowe i treflową. I weźmiemy 3 kierowe. To 5 i mój powinien wziąć 3 lewy, to 8. No ten dał rekontrę SOS. Ósemka z niczego.
No graj w kiera. Rzucam od góry, pokazując chęć, żeby zagrał w piki. Zagraj w piki. No oczywiście. A! Z czwórki otworzył kier. Z czwórki otworzył kier, inteligent. Mhm. No daj trefla. Dobrze. W kiera mamy nadzieję, że ten inteligent odwróci w pika. Mam nadzieję, że ten inteligent odwróci w pika. Trefli nie mamy. Odwróć inteligencie w pika. Najlepiej królem albo damą. Ojej. Na szczęście mam siódemkę. No na szczęście bez jednej. A nie mógł wyjść w damę pik. 4 w 4 w starszym otworzył. Jedno karo powinien otworzyć. No nie będę go karał za to, że jest zielony. Greenhorn. Jak pisał Karol May. Greenhorn. Może wykierby. Ojej. Pik. Nie będę z nim licytował w tym rozdaniu. Nie mam nic do zalicytowania. Pik najmniejsze straty. A kto to jest Kic? New Zealand. New Zealand. New Zealand. Spasuj. Kontra powinna być z krótkości. Ten powinien mieć...
No dobrze, dostanie lewę kierową za chwilę. Jak ma szansę na karowe 3. Bardzo dobrze, bij. A przecież on nie umie grać. Karo do króla. Albo w trefla. W trefla graj, szóstkę trefl. Szóstkę trefl. Będzie musiał grać w piki. Graj szóstkę trefl. No tak. Szóstkę trefl powinien grać. Żeby przebić pikami jakiegoś trefla. No i co? I pika zagra. Nie będzie przebijał trefli. No oczywiście. A tutaj ściąga, tak jak każą w książce. A tutaj ściąga do tego, co ma figury. Tak, puść. Zamiast spróbować. O, dziesiątkę jeszcze. To po co? O, no zagraj w trefla. Miałeś szczęście, zagraj w trefla. Już nie ma przejść do stołu, no oczywiście. Jeszcze weźmie asa karo i dwie pikowe. Bez dwóch. No pięknie. Bez dwóch może być dobrze za 500. No dziesiątkę. Ono będzie... A nie lepiej było zachować dziesiątkę z dziewiątką. No, dziewiątka dobra. Przebij. I zagraj dziewiątkę trefl inteligenci. I zagraj dziewiątkę trefl. I walet kier dobry. Ajajaj. Nie szóstkę, debilu! Przecież ten już nie ma. I walet kier, walet kier i wyrzuć waleta karo. Walet kier, wyrzuć waleta karo. I wygrałeś. Walet kier, wyrzuć waleta... Nie wierzę, walet kier dobry. No nie impasuj. Jeszcze trzy lewy weźmie. Puść. No dama, dama. Askaro. Ugrał. Ugrał. Nie na moje nerwy.
Ale z drugiej strony,
Walet. No masa z damą. Mógł zrobić nadróbkę. Tamten miał podstawę, żeby wypasować. W głos się jeży. Walet kier się spalił. Ojejku. Można go wyrzucić. Ale się obrazi na mnie. Jak wrażliwy, może rzucić brydża. A jeszcze odrzucił deklarację. Jeszcze mi wstyd przyniósł. 5 punktów wygrał. No walet kier był dobry. A go powinienem wyrzucić z tego stołu. Powiem kier. Wziąłby waleta kier. Tego trefla dostał. No dobrze, na szczęście idzie sobie. Ostatnie podziękowania. Napisał dla wszystkich. Ostatnie podziękowania dla wszystkich. Dwie karowe, dwie treflowe to 4, kierowa to 5 i pikowe 3, 8 lew spokojnie brał. A ja gram 4 kiery albo 3 bez atu. 3 bez atu gram z inteligentem. 2 trefle. Ostatnie rozdanie się zdenerwowałem. Mam nadzieję, że ma ze 3, ma waleta trefl. Albo damę. I dziesiątka się zaprze. 4 kiery powinien powiedzieć, on tego nie wie. No rozkładają nas piki, czy nie?
Ma waleta, no. O, jak dobrze. Licz. Oj, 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 ale im się piki złożyły. Ten powinien mieć 5. 4 piki zeszły, dobrze. Graj w pika, dobrze. Miał 2. 8 pików zeszło. No i zagraj w pika. Wyrób pika. Jeszcze dwa razy zagrać w kara. Bardzo dobrze. I gram od razu w karo. Liczymy lewy 2. Jak wezmę treflowe 3 to 5, 6, 7, mało tych lew. Dobrze się szczęśliwie złożyło. 3 karowe na stole, reszta moje. Rozcięły się piki. No, dziękuję. Nie na moje nerwy.